Witajcie, mamy skalibrowane i tak to wygląda. Tu macie dokładność, u góry widzicie te centymetry zero cztery, zero jeden, zero sześć. Taka jest dokładność i ja udostępniam, e, po prostu hotspot z mojego telefonu tutaj, także nawet nie trzeba karty wkładać. Myślę, że bardzo fajna opcja. Dodatkowo ta nawigacja będzie mega tania u nas. Już jest założona na R C, widzicie, pasuje elegancko, prowadzi bardzo dobrze. Właśnie ją tu skalibrowaliśmy. Także no, myślę, że będzie to bardzo fajna opcja, możliwa tutaj do zakupu do naszych ciągników. Klika prowadzenie tylko i zobaczcie, już on tutaj w ścieżkę wjeżdża sam i śmiga w ścieżce. No i tak to wygląda generalnie. Myślę, że jest ok. Tu macie dokładność, how much is it? It's zero point. A, teraz you make turning.
Yes.
Teraz tutaj zawracamy sobie, zobaczcie, na nawigacji. Tak ta maszyna zawraca sama. Teraz sam wjeżdża w ścieżkę. No i już mamy dokładność trochę poniżej zera. To zależy, jak szybko jedziemy. Aktualnie jedziemy dosyć, jak szybko my jedziemy. siedem na godzinę. Aha, kolejną zawrotkę robimy. Tutaj Chińczycy już z naszymi chłopakami się dogadują. Kolejna nawrotka. Także jest tutaj nowa opcja. U nas montaż tych nawigacji od razu będziemy robić. Coś tam się maluje. zero przecinek trzy centymetra.
Co on robi? Fajną nawrotkę. Także tak to wygląda, moi drodzy. R K ma już założoną nawigację, także można ją z nawigacją kupić w naprawdę dobrej cenie. Zapraszam do kontaktu po więcej informacji i zapraszam Was do nas na plac. Pozdrawiam.